Merry Christmas! Christmas!
Na nadchodzące święta Bożego Narodzenia życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, aby ten czas był czasem dla Państwa rodzin, abyście Państwo w świetnych nastrojach spędzili go przy wigilijnym stole, abyście Państwo w nowym roku każdego dnia cieszyli się szczęściem, radością i błogosławieństwem Bożym. Wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia, na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie wspieraj jej siłę swą siłą. Szanowni Państwo, na Boże Narodzenie, najpiękniejsze święta, życzę Państwu błogosławieństwa Bożego, radości spędzenia tych świąt w rodzinnym gronie. A na każdy dzień nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku życzę Państwu zdrowia, wszelkiej pomyślności. Życzę, aby ten rok był lepszy niż rok bieżący.
Szanowni Państwo, żyjemy w trudnych czasach. Odczuwamy wszyscy skutki wojny, ale nadchodzą święta, wieczór wigilijny. Czekamy wszyscy na Boże Dziecię, na Jezusa, który ma zagościć w Państwa rodzinach. Życzę, aby ten wieczór wigilijny i te święta oraz nadchodzący rok był szczęśliwy, pełny radości, spełnienia marzeń, ale również pokoju i spokoju w Państwa rodzinach.
Radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który zmieni na lepsze wszystko, co wymaga zmian. Drodzy mieszkańcy naszej małej ojczyzny, drodzy sąsiedzi, zdrowia, I niech poczucie wewnętrznej siły, że pokonamy wszystkie trudności, będzie z nami przez cały czas, bo musimy zwyciężać, bo zwyciężymy nawet kiedy trapi nas choroba, czy jesteśmy zaniepokojeni tym, że w sklepie jest tak duża inflacja. My wszyscy wiemy jedno. Czas, który nadchodzi, musi być czasem dobrej zmiany. Wszystkiego najlepszego.
Święta Bożego Narodzenia to najpiękniejsza chwila w roku. Obecność najbliższych, spokój oraz magiczna chwila łamania się opłatkiem wypełniają w tym dniu nasze serca niezwykłą radością. Życzymy Państwu, by świąteczne chwile upłynęły Wam w dobrym zdrowiu i pogodnym nastroju. Niech trwałą pamiątką tych świąt staną się serdeczne spotkania w gronie rodziny i przyjaciół oraz odpoczynek od wszelkich trosk i wyzwań codzienności.
Życzymy, by w tych trudnych czasach święta Bożego Narodzenia przyniosły otuchę, nadzieję i siłę, które pozwolą z ufnością patrzeć w przyszłość. Niech atmosfera świątecznej wieczerzy, zapach choinki i nuta ulubionej kolędy towarzyszą Państwu przez cały ten wyjątkowy czas, dostarczając wielu świątecznych wzruszeń. Radosnych świąt Narodzenia Pańskiego życzą Stanisław Bielik, starosta koniński.
Radosnych chwil Jana Pańskiego. Ryszard Nawrocki, przewodniczący Rady Powiatu Konińskiego.
Szanowni mieszkańcy powiatu tureckiego, w tym szczególnym czasie w imieniu samorządu powiatu tureckiego składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia radosnego przeżywania świąt Bożego Narodzenia, zdrowia i rodzinnej atmosfery przy wigilijnym stole. Życzymy Państwu wszelkiej pomyślności i Bożego błogosławieństwa na co dzień.
Niech przy magicznym zapachu świątecznego drzewka i dźwiękach kolęd przeżyją Państwo piękne chwile bożonarodzeniowej bliskości, a nadchodzący nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok niech będzie dla Państwa czasem spokoju, spełnienia wszystkich marzeń oraz optymizmu. Niech noc wigilijnego wieczoru przyniesie nam wszystkim pokój i wytchnienie od codziennych trosk.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wszystkim mieszkańcom Konina oraz gościom przebywającym w naszym mieście życzę pogodnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten wyjątkowy czas upływa Państwu w cudownej atmosferze, przepełnionej dobrymi rozmowami oraz spotkaniami z gronem przyjaciół czy też rodziny.
Niech ten czas spowoduje, że nabierzecie Państwo dużo energii do funkcjonowania w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A w tym roku dwudziestym trzecim życzę dużo nadziei, optymizmu i radości. Wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku.
Chciałbym w pierwszej kolejności życzyć wszystkim mieszkańcom przede wszystkim dużo zdrowia. W tym okresie pandemii to zdrowie nam wszystkim jest bardzo potrzebne. Chciałbym życzyć, aby te święta Bożego Narodzenia upłynęły w życzliwej, rodzinnej atmosferze, abyśmy potrafili się cieszyć z każdego dnia, jakie nam się w tym dwa tysiące dwudziestym drugim końcówce, na prze-, na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, y, będzie się działo. Chciałbym życzyć Wam, drodzy mieszkańcy, abyście byli pogodni ducha, żebyście potrafili spojrzeć każdemu, każdego dnia w oczy, nie tylko najbliższym, ale również swojemu otoczeniu. Życzę, aby nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był tak liczny w inwestycje, jak ten upływający. Tego z całego serca Urząd Miejski w Golinie i ja osobiście Wam wszystkim życzę.
Drodzy mieszkańcy gminy Rzgów, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę, aby ten wyjątkowy czas upłynął Państwu w ciepłej i rodzinnej atmosferze. Niech błogosławieństwo Bożego Dzieciątka towarzyszy Wam przez całe życie, a szczere i najpiękniejsze bożonarodzeniowe życzenia spełniają się w każdym momencie. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, drodzy mieszkańcy gminy i miasta Rychwał, powiatu konińskiego, składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam wszelkiej radości. Niech magia świąt Bożego Narodzenia, Wigilii da nam wszystkim ukojenie, szczęście, byśmy ten czas spędzili właśnie w gronie rodzinnym i mówili tylko o dobrych rzeczach i te rzeczy dobre by do nas docierały. Na nowy rok życzę dużo zdrowia, bo dzisiaj ono jest bardzo ważne, żebyśmy wszelkie problemy, które nas spotkają, mogli pokonać i przeżyć ten nowy rok również radośnie. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu radości płynącej ze wspólnego świętowania oraz wielu serdecznych chwil przy dzieleniu się płatkiem w rodzinnej i świątecznej atmosferze. Życzymy Państwu zdrowia, spokoju, optymizmu i wielu wspaniałych chwil w gronie bliskich i znajomych. Niech okres Bożego Narodzenia będzie dla Państwa czasem naprawdę niezwykłym. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Ślesin oraz całego powiatu życzę wspaniałych świąt Bożego Narodzenia. Niech narodzony Jezus Chrystus przyniesie wiele radości, wiele miłości do każdego domu. Dla wszystkich dzieci wspaniałego gwiazdora, która przyniesie wymarzone prezenty i żeby te spędzone wspólnie rodzinne święta były dla Państwa czasem odpoczynku, wytchnienia. Życzę Państwu również, żeby w każdym domu było ciepło, a na dworze piękna, śnieżna atmosfera. Zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Okres Bożego Narodzenia to czas szczególny dla wszystkich chrześcijan, wszystkich ludzi na ziemi. Boże Narodzenie, przychodzi Jezus Chrystus, który nam daje nadzieję na lepsze życie, daje miłość i pokój, jakże cenne wartości w tym okresie. Chciałbym wszystkim mieszkańcom gminy Wierzbinek i telewidzom złożyć najserdeczniejsze życzenia. Zdrowych, spokojnych, radosnych, przepełnioną miłością świąt Bożego Narodzenia. A nadchodzący nowy rok niech będzie dla nas wszystkich źródłem radości, miłości, nadziei i przede wszystkim spotykajmy samych życzliwych ludzi wokół siebie. Wszystkiego najlepszego.
Dla wszystkich widzów T V Wielkopolska pięknych, pełnych radości i miłości świąt Bożego Narodzenia składa prezes Agencji Rozwoju Regionalnego i pracownicy tejże agencji. W przyszłym roku sięgniemy po nowe fundusze unijne. Myślę, że będzie to bardzo dobry rok dla Wielkopolski Wschodniej i wszyscy będziemy mogli z tego skorzystać, rozwijając naszą piękną małą ojczyznę. Dziękujemy Państwu za to, co w tym roku się zdarzyło i za wsparcie, którego nam udzielaliście. I mam nadzieję, że przyszły rok będzie dla Państwa i dla Państwa rodzin piękny i dużo lepszy niż ten.
W imieniu Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia składam Państwu serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt oraz w nadchodzącym nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim spełnienia wszystkich marzeń i e, założeń, które Państwo będziecie sobie w nowym roku zakładali.
Szanowni Państwo, członkowie i współpracownicy Wielkopolskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa. Okres Świąt Bożego Narodzenia to magiczny czas. Jest to moment osobistych podsumowań i refleksji nad wydarzeniami mijającego roku. Jest to okres planowania nowych wyzwań. Niech nadchodzące święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok będą dla Was czasem spokoju, bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Niech w Waszych domach panuje rodzinna atmosfera. Cieszcie się magią zbliżających się świąt. Niech każda chwila Bożego Narodzenia żyje własnym pięknem i obdarowuje Was szczęściem. Życzę Wam, aby w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spełniły się Wasze marzenia, zarówno te służbowe, związane z pracą zawodową, jak i przede wszystkim te prywatne. Niech nadchodzący rok przyniesie Wam wiele satysfakcji z własnych dokonań. Andrzej Kulesa, przewodniczący Rady Wielkopolskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa.